Cześć, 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 tutaj P L Kamil, ja was witam już w kolejnej wiadomości dotyczącej gry W W E dwa K czternaście. Tutaj mamy teraz przedstawiony tak jakby artykuł, znaczy nie artykuł, tylko tak jakby ogłoszenie na temat specjalnej książki, instrukcji na temat W W E dwa K czternaście, która będzie kosztować piętnaście dolarów. Nie będą jakby wszystkie triki, jakieś, wiecie, opisy, gimmicki, szczególnie do trybu thirty Years of WrestleMania Mode. To jest taka jakby encyklopedia tej gry. Ale nie o to mi chodzi. Chodzi mi o to, popatrzcie sobie na dolny róg tego. The most comprehensive, nie, przepraszam bardzo. Play as your favorite superstars and divas in your own custom W W E Universe. Tak, moi widzowie. Będziemy mieli potwierdzony W W E Universe, co mnie to naprawdę cieszy, bo ja szczerze mówiąc jestem fanem W W E Universe. Jak miałem P S dwa i sobie kupiłem SmackDown versus. Raw dwa tysiące jedenaście, to no life'łem dniami w W W E Universe, więc no naprawdę się cieszę. Tylko mam nadzieję, że to dopracują niż trzynaście, bo niby miała być taka dopracowana, ale jakieś cutscenki zdarzały się raz na jakiś ruski rok, prawda? No to <clears throat> mam nadzieję, że to już dopracują. No i będzie fajnie. Zagraj swoją ulubioną postacią bądź divą w twoim wasz, własnym stworzonym, znaczy skustomowanym W W E Universe. To mnie naprawdę bardzo cieszy. <clears throat> I no i to by było na tyle, tak? Jest potwierdzony tryb W W E Universe już ponad cztery zero. Bo to już cztery lata jest w, już cztery lata jest w grach W W E, tylko naprawdę czekam na więcej wiadomości i czekam też na to, żeby to bardziej dopracowali, tak? Ale no, wy się, wy się wypiszcie w komentarzach, co o tym sądzicie, czy warto dodawać W W E Universe lub czy na przykład wywalić W W E Universe i czymś zastąpić. Ale no, to wszystko mówcie w komentarzach. Ja byłem P L Kamil, cześć!